Cześć, witajcie na kanale Offroad Wrak, wyścigowa pasja. Dzisiaj nie będzie filmu z wyścigów o wrakach, z wyścigów z offroadu. Dzisiaj będzie takie krótkie wyjaśnienie, czemu nas długo nie było na kanale, ani w mediach. Tak szczerze mówiąc, to nawet nie wiem, co mam mówić, jak to powiedzieć. I tak prawdę mówiąc, nie lubię się tak publicznie chwalić swoimi problemami osobistymi, no i tragediami, jakie mnie w życiu spotkały. Chciałbym Was serdecznie przeprosić za to, że filmy pojawiają się nieregularnie. Mam trochę problemów osobistych, problemów rodzinnych, trochę problemów zdrowotnych. Jest to też spowodowane śmiercią członka rodziny, ale też i tragedią, która w ostatnim czasie mnie spotkała, nas spotkała. Znaczy tragedią. Tak naprawdę to można nazwać to tragedią, ale też można nazwać to przestrogą i nauczką. Warto sprawdzać po prostu połączenia, ale o tym to za chwilę. Na kanale pojawią się jeszcze dwa filmy z wraków. Wraka z Kotorydza, wraka Milewa. Będą się też pojawiać inne filmy w swoim czasie, no chyba że pandemia spowoduje, że w ogóle wszystko zostanie odwołane. Miejmy nadzieję, że to się wszystko zmieni. Ale do rzeczy. Się pewnie większość z Was zastanawia, co się tak naprawdę wydarzyło, że tytuł filmu nosi Spalone Pajero. Ano już Wam tłumaczę, co się wydarzyło. Mianowicie nasze firmowe, jednocześnie też rodzinne Pajero niestety się spaliło. Co było spowodowane tym, że się spaliło? A mianowicie pożar wywołała niesprawna instalacja elektryczna w przyczepce, która była wypożyczona. A tak naprawdę to była wypożyczona koparka z przyczepką. Dziś się okazało, że w przyczepce była niesprawna instalacja elektryczna.
Niestety bezpieczniki nie wywaliło. Znaczy może i wywaliło, ale jednak je zespawało ze sobą. No i spowodowało to pożar komory silnika. Zresztą tu wam teraz się pokazuje ujęcia spalonego auta. Tak jak widzicie, spaliła się cała skrzynka bezpiecznikowa. Wszystkie przewody, jakie były. Spalił się akumulator. Spalił się zbiorniczek wyrównawczy płynu chłodzącego. Spaliła się lampa. Paliły się przewody podciśnieniowe, przewody paliwowe. Plastiki zostały nadtopione, paliły się uszczelki, paliła się maska. A wszystko tylko dlatego, że jeden kabelek, który był tak naprawdę plusowym kabelkiem, miał zerwaną osłonę i dotykał masy przyczepki. Tak jak już mówiłem na początku, przyczepka była wypożyczona wraz z koparką. Na razie nie będę podawał firmy, której to wypożyczałem, która dała niesprawny sprzęt, znaczy niesprawną przyczepkę tak naprawdę w tym momencie. Zobaczymy, co dalej z tego wyniknie. No na chwilę obecną już wiadomo jest to, że ubezpieczyciel przyczepki, w którym była ubezpieczona przyczepka, odmówił wypłaty odszkodowania. Zobaczymy, co właściciel z tym zrobi. Trochę ubolewamy nad tym, no bo to jednak... No tym autem jeździliśmy na offroady, zdobywać materiały dla Was. Jeździliśmy też na wraki. Ciągaliśmy tym autem naszego wraka, w którym startowaliśmy. No jest parę miłych wspomnień. Ale są tego chyba jeszcze jakieś plusy. Mianowicie, znaczy może od początku. Pierwsza myśl była taka... Pierwsza myśl po spaleniu była nie wiadomo nawet jaka. Po prostu człowiek był w szoku, nie wiedział, co tak naprawdę ma myśleć. No może większość z Was zrozumie, o co mi chodzi. Gdy już się trochę uspokoiłem, po głowie chodziły różne myśli. Po głowie chodziły myśli sprzedaży tego auta. No ale tak doszłem do wniosku, że sprzedam go za grosze, nic konkretnego za te pieniądze nie kupię.
Dlatego powstał pomysł odbudowy spalonego Pajero. I powstanie projekt z tego. Podzielony na kilkanaście odcinków. Myślę, że kilkanaście odcinków. O, jakaś zwierzyna chyba po krzakach lata. Powstanie z tego projekt kilkunastu odcinków, w którym krok po kroku będę pokazywać etapy odbudowy auta. Nie wiem tak naprawdę, ile czasu to zajmie, ponieważ są to dość duże koszta finansowe. A niestety przez całą tą pandemię moja branża imprezowa, w której pracuję, po prostu upadła. Imprez już nie możemy robić, no bo nie mamy gdzie tak naprawdę robić. Wszystko pozamykane, nie ma możliwości robienia imprez, czyli nie zarabiamy. No ale już nie wprowadzajmy polityki na ten kanał, bo to nie tędy droga. Pozostańmy przy temacie odbudowy Pajero. Że tak jak mówiłem, powstanie z tego projekt kilkunastu odcinków, rozciągnięty w czasie. Wszystko będzie zależało od tego, jak finansowo będę podołał, ale auto zostanie odbudowane. Auto zostanie odbudowane i wam pokażę krok po kroku, jak było odbudowywane. Jeśli są jakiekolwiek firmy, które chciałyby wspomóc ten projekt, przyczynić się do jego realizacji, zapraszam do kontaktu na mojego maila. Moje plany projektowe odbudowy są na pewno duże, bo oprócz odbudowania auta chciałbym już je trochę zmodernizować, przygotować bardziej pod cięższy teren. Znaczy nie topienie po klamki w błocie, nie, to odpada, bo dalej chcę użytkować to auto jako auto rodzinne też, więc że bardziej chodzi mi po głowie, bardziej po głowie chodzi offroad turystyczny i przygotowanie właśnie auta pod tego typu wyprawy. Więc tak jak mówię, jeśli jest ktoś chętny, jakaś chętna firma, która chce wspomóc ten projekt, bądź chciałaby się podjąć odbudowy tego auta, Dajcie znać na maila, my na pewno to sfilmujemy, pokażemy to na naszym kanale, zareklamujemy. Przestroga dla wszystkich tych, którzy swoimi autami ciągają różnego rodzaju przyczepki, czy to ciężkie, czy to lekkie, czy to lawety, czy przyczepki do koparek, czy no jakiekolwiek przyczepy, które podłączacie. Sprawdzajcie dokładnie instalację elektryczną w przyczepce. Sprawdźcie, czy przewody nie są nigdzie poparciałe, czy nie dotykają nigdzie karoserii przyczepki. Bo może was spotkać to samo, co spotkało nas. Nawet w ogóle jak ja sobie przypomnę w tej chwili ten cały pożar, jak to się zaczęło, jak to wszystko przebiegało, to nawet nie chcę już o tym myśleć. Ogrom zniszczeń, jakie spowodował, widać na filmie. Ja widzę codziennie na podwórku, jak patrzę na to auto. Ale ponieważ jest to naprawdę dobre auto, solidne, dlatego postanowiłem je odbudować. I ten projekt zostanie zrealizowany. Nie wiem tylko, ile czasu to zajmie, ale zostanie odbudowane. A wy to na pewno zobaczycie. Więc, moi drodzy widzowie, na dzisiaj to będzie już tyle. Jeśli wam się podoba taki plan, jeśli wam się podoba ten cały projekt, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, oczywiście z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia. Udostępnijcie ten film i przede wszystkim napiszcie w komentarzach, jakie modyfikacje offroadowe byście w tym aucie jeszcze zrobili. Zaproponujcie coś od siebie. Ja na pewno to przeczytam, wezmę pod uwagę. Może jeszcze jakiś projekt mi się spodoba. Może coś zasugerujecie, o czym ja nie pomyślałem. Zróbmy po prostu tak, żebyśmy wspólnie razem to auto odbudowali i przygotowali do turystyki offroadowej. Nie załamujemy się, walczymy dalej. Jak to mówią, co nas nie zabije, to nas wzmocni. A więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!